Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam Was w odcinku, w którym przedstawię Wam, jakie części są w moim rowerze, czyli po prostu nagram bike check. Wiele osób się pytało o to, kiedy właśnie będzie film ze składania Santy albo bike check i tak dalej. Uznałem, że łatwiej mi będzie nagrać bike check z kilku powodów. Po pierwsze, Santa już jako tako była złożona, znaczy ostatnio sobie rozłożyłem całą, że była sama rama, po to, żeby dokładnie wszystko przeserwisować, ale nagrywam bike check dlatego, że części cały czas zmieniam, na przykład teraz e, zmieniłem sobie wczoraj łańcuch, mam w planach w niedalekiej przyszłości zmie-, zmie-, zmienić sobie kloc-, klocki oraz tarcze, przede wszystkim tarcz na nieco większe, a klocki dlatego, że się kończą i piszczą, no i, no i uznałem, że po prostu nie ma co przeciągać tego filmu, po prostu go nagram, a jak, a jak wlecą jakieś istotne bardzo zmiany, no to wtedy ewentualnie za-, nagram może pod koniec roku jakiś update. Więc zacznijmy od ramy, jaką jest Santa Cruz Nomad cztery C C. Jest to rama w rozmiarze L, więc w teorii jest troszeczkę na mnie za duża. E, na zjazdy jest niby ok, jednak przy lataniu mam wrażenie, że je-, że podsiodłówka jest minimalnie za wysoko. Jeżeli mam coś powiedzieć o samej ramie, to na pewno to, że jest mega lekka, bo to jest rama z karbonu, e, wszystko jest z karbonu poza tą jedną częścią. Do tego po prostu mi się podoba, fajnie działa, tak szczerze wam powiem, że od czasu jak miałem B'Twina pięćset dwadzieścia S, e, i przejechałem się na Nomadzie dwójce, e, to chciałem sobie kupić Santę, z tym, że wiadomo, e, wtedy moje, e, fundusze mi na to nie pozwalały. Chciałem też kupić sobie Santę w momencie, w którym kupowałem demo, czyli już ponad rok temu, e, ale wtedy nie było nic ciekawego na rynku wtórnym, że tak to powiem, więc dlatego zdecydowałem się na ten rower dopiero teraz. Jakbym miał tutaj coś zmieniać, jeżeli chodzi o tą ramę, no to chyba jednak bym zmienił sobie na M-kę, ponieważ L-ka jest jednak za duża. Następną rzeczą, na którą zwrócę uwagę, to zawieszenie. Z przodu jest to amortyzator Fox trzydzieści sześć. Jest to wersja Factory, oczywiście cygańskie złoto. Tłumik, jaki tutaj mamy, to jest Grip dwa, czyli mam tutaj dwie regulacje reboundu oraz dwie regulacje kompresji, że łącznie mam cztery regulacje. W chwili obecnej nie, nie mam tutaj żadnych tokenów, je-, je-, jeździ mi się tak przyjemnie. Na z tyłu, e, mam dwa dampery, jeden to jest, e, damper RockShox Super Deluxe Ultimate, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. To najwyższa wersja, jest to damper powietrzny, którego używam wtedy, kiedy chcę sobie pójść polatać. Oraz mam jeszcze drugi damper, e, czyli, e, Foxa D H X dwa, również w cygańskim złocie, czyli Nakashimie. I tamtego dampera używam w momencie, w którym chcę sobie pozjeżdżać, bo wiadomo, że na zjazdy sprężyna lepsza. W chwili obecnej akurat założyłem sobie damper powietrzny, ponieważ jest teraz majówka. Na majówkę nie planuję się nigdzie wy-, wybierać w góry, ponieważ po majówce piszę matury i nie chciałbym się rozwalić, więc założyłem sobie powietrze, żeby było trochę bardziej twardo, trochę bardziej progresywnie, no i mam w planach sobie trochę polatać w tym czasie. Jak już jesteśmy przy rzeczach, które się ruszają, e, to mam tutaj ró-, również sztycę RockShox Reverb. Jest to Reverb B jeden, który ma sto pięćdziesiąt milimetrów skoku. E, szczerze Wam powiem, sztyca niby fajna, niby się zapowietrza, ale ma jedną istotną dla mnie wadę, szczególnie patrząc na to, że, e, rama jest minimalnie za duża. E, tutaj ten pierścień, którym się przykręca, nie wiem, on ma może z dwa i pół, może z trzy centymetry.
Jest to spora różnica, więc prawdopodobnie będę tą sztycę zmieniał na Foxa Transfera również w cygańskim złocie, żeby po prostu mi pasował do zawieszenia. A poza tym Fox ma ten pierścień o wiele, wiele mniejszy niż Reverb. Jak widać, szty-, sztyca działa w miarę, w miarę szybko. Dzisiaj ją odpowietrzałem, przelewałem, więc, więc jako tako fajnie działa. Na sztycy mamy oczywiście siodełko Chromaga. Planuję je zmienić na taki sam model, z tym że czarny, tak samo walić mostek, ponieważ te pomarańczowe dodatki mi średnio tutaj jednak pasują. Znaczy generalnie to Fox jest na pomarańczowej sprężynie, więc powiedzmy wtedy to jako tako wygląda, ale jak nie ma tego Foxa, tylko są te dwie rzeczy, to powiedzmy średnio mi się to podoba. A jak już jestem przy mostku, to może omówię cały kokpit. Mostek jaki tutaj jest, jest to e, mostek z reversa. Nie wiem, na oko ma około czterdzieści milimetrów. Kierownica jaka tutaj jest, to jest również reverse. E, przyciąłem ją sobie do siedemset sześćdziesiąt milimetrów, seryjnie miała osiemset albo siedemset osiemdziesiąt, już nie pamiętam, ale jest to albo siedemset sześćdziesiąt, albo siedemset osiemdziesiąt. Seryjnie była tutaj karbonowa kierownica Santy, dalej mam ją na, że tak to powiem, na zapleczu i tak myślę, czy zakładać ją, czy nie, no bo jednak karbonowa kierownica to trochę odważniej i myślę, czy jestem gotów na tego typu po-, poświęcenie dla tych kil-, kilku gramów. No, na tej kier-, kier-, kierownicy jeździ mi się w miarę fajnie, ma duży wznios, dla niektórych pewnie trochę zbyt duży. Jak zobaczyłem to po raz pierwszy też uzn-, uz-, uznałem, że ten wznios, wznios jest zbyt duży, ale szczerze wam, wam powiem, że przyzwyczaiłem się do tego i bardzo przyjemnie się na tym jeździ. Gripy jakie tutaj mam to są e, Odi Rogi, jak widać już troszeczkę zużyte, więc e, pewnie w niedalekiej przyszłości przed sezonem, czyli tam powiedzmy po, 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 po maturach sobie myślę, e, że, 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 że postaram się to zm-, się to zmienić, ponieważ no jednak są już troszeczkę zużyte. No i generalnie od zawsze jeździłem właśnie na tych gripach Odi Rogi i myślę, czy sobie teraz nie przejść na jakieś inne gripy, które również będą m, e, bardzo miękkie, ale będą sporo węższe, bo te gripy są bardzo grube. Więc jak macie jakieś gripy, które są wąskie, które są bardzo miękkie oraz przede wszystkim są przykręcane, to możecie napisać i może się zainteresuję tematem. Następna rzecz, z której mega jestem zadowolony, to karbonowe koła Santy o nazwie Santa Cruz Reserve. Są to dokładnie te same koła, na których Danny MacAskill zjeżdżał, wjeżdżał po schodach, bez opony, bez dętki, bez niczego i z czego było widać po tamtym filmie, koła są naprawdę wytrzymałe, więc cieszę, cieszę się, że jestem ich posiadaczem. Akurat na kołach mam założone byle jakie op-, oponki, z przodu jest to Maxxis Minion D H F trzy C Max Terra, z tyłu akurat padło na High Rollera dwójkę, też Max Terra oraz trzy C. Generalnie co do D H F-a, to z przodu zazwyczaj jeżdżę na D H F-ie, z tym, że ja jeżdżę na Max Gripie, tutaj akurat założyłem Max Terrę, ponieważ Max Grip coś puściło na oplocie i, i miał po prostu centrę, a z tyłu założyłem akurat High, High, High Rollera, High Rollera, ponieważ nie miałem D H R-a, bo zawsze jeżdżę na D H R-ze dwójce.
E, z bardzo prostego powodu. Po raz pierwszy w życiu, w życiu tak miałem, że patyk grubości dosłownie kciuka wbił mi się po prostu na, na wylot przez oponę. Co warto zaznaczyć, był to Maxxis na double downie, czyli ta ścianka była podwójna. Więc jak jeszcze się opony troszeczkę zużyją i akurat będę miał wolne pół tysiąca, bo tyle mniej więcej kosztują te, te nowy komplet D H F-a i D H R-a dwójki, to prawdopodobnie sobie założę. Na kołach mam założone tarcze sto osiemdziesiąt milimetrów ze SRAMa. Jak, jak już mówiłem, e, idą one do wymiany. Są one jednak troszeczkę za małe, więc założę sobie z okazji, że mam akurat na sklepie kil, kil, kilka sztuk, to pewnie padnie na, na tarczę Galfera. Z przodu e, chcę założyć e, dwieście trójkę albo dwieście dwadzieścia trzy, z tyłu chcę założyć dwieście trójkę, więc e, jak ktoś testował tarczę dwieście dwadzieścia trzy przy kole dwadzieścia siedem i pół, możecie wyrazić swoją opinię, jaka jest modulacja, jak tam z grzaniem i tak dalej, bo yy, chyba jeszcze nikogo nie, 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 nie widziałem, kto zakładał tarczę dwieście dwadzieścia trzy do koła e, dwadzieścia siedem i pół, więc po prostu jestem ciekaw, jak to działa. A co do tego, czym hamuję, są to kołdy R S C, czyli najlepszy możliwy hamulec SRAMa. Szczerze wam powiem, poprzednio miałem w kilku rowerach różne SRAMy, zazwyczaj były to glidy, raz tam się zdarzyły jakieś levele i tak dalej. I powiem wam, że przeskok jest bardzo duży i na duży plus zasługuje to, że tutaj mamy takie pokrętło, w którym możemy regulować sobie moc klamki, w sensie nie to, gdzie, jak daleko jest klamka, tylko po prostu to, z jaką, z jaką twardością, z jaką siłą trzeba nacisnąć, aby zatrzymać koło. Więc uważam, że, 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 że jest to bardzo fajne, zdarza, zdarza mi się z tego korzystać. No i generalnie jak na razie nie mogę powiedzieć złego słowa. Chociaż tak szczerze, jakbym miał te hamulce kupować jako nowe, bo nowe chyba kosztują tysiąc sześćset złotych, to w życiu ty, tych, tych hamulców nie, kup, nie kupił, po prostu za tysiąc sześćset złotych można kupić sobie, nie wiem, najnowsze X-Teki albo Magury M T siedem. No w każdym bądź razie można kupić coś o wiele, wiele lepszego. Jeżeli jesteśmy już przy SRAMie, to mam tutaj również napęd SRAMa, jest to e, SRAM Eagle, dokładniej przerzutka SRAM X zero jeden, kaseta X zero jeden, korba również X zero jeden. Warto zwrócić uwagę na to, że korba również jest w karbonie, niektórzy powiedzą, że odważnie. Ja tak szczerze powiem, że e, na razie działa, więc się nie martwię, jak pęknie, pewnie będzie gorzej. E, wtedy nie wiem, czy kupię karbonowe, bo po pierwsze cena, a po drugie w sumie ta wytrzymałość. Zobaczymy, jak pękną. Na razie chciałbym, aby nie pękły. Z czego wiem, chyba część wózka też jest w karbonie, więc też jest w miarę lekko. Tutaj widzę, że oparłem i się trochę pobrudziło. A no i tak jak już, już mówiłem, założyłem sobie dzisiaj łańcuch. Jest to e, łańcuch Shimano, dokładniej model siedem tysięcy albo osiem tysięcy, już dokładnie nie pamiętam. E, dlaczego założyłem taki, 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 taki łańcuch? Z bardzo prostego powodu. E, chciałem tutaj za-, założyć złotego, e, złoty łańcuch SRAMu albo złoty łańcuch K M C. Niestety nie było dostępnych u dystrybutora, więc Uznałem, że założę Shimano. Jak na razie działa, nic nie przeskakuje, więc, więc jest dobrze, a jak po prostu będzie kolejna, nie wiem, kolejny rzut towaru, to pewnie, to pewnie sobie taki kupię. No i jak ten się zużyje, to wtedy założę sobie łańcuch SRAM albo z K M C. Przy napędzie mamy również prowadnicę, którą urwałem w bardzo prosty sposób, zahaczyłem ochraniaczem, no i się urwało, więc muszę to naprawić. Mamy tutaj również e, małe tako, wygląda w miarę schludnie, nie oszpeca roweru, tak jak to zazwyczaj tako mają w zwyczaju. No i jest to chyba, z czego pamiętam, e, firma Ethirten, nie wiem jak to się czyta, więc e, przeczytałem tak jak jest napisane. A na korbach oczywiście gumowe osłonki, w końcu je założyłem, ponieważ długi czas jeździłem bez tych osłonek. Dlaczego? Nie wiem, po prostu takich nie miałem, a jak mi doszły, to nie chciałem się tego zakładać, ale teraz już mam, jestem jak Kizo, kiedyś nie miałem, teraz mam. Platformy jakie tutaj są, są to platformy z chromaga, pla, pla, plastikowe, czy tam nylonowe, no w każdym razie z, z jakiegoś tworzywa sztucznego. Trzymają w miarę fajnie, mają jednak jedną wadę, mianowicie lubią sobie pęknąć. Już kilka pinów e, urwałem, to akurat z czego widzę są wszystkie, ale po drugiej musiałem uderzyć w jakiś kamień, ponieważ w jednym miejscu jest pęknięta cała platforma, e, w drugim miejscu jest po prostu ten pin skrzywiony. Więc ma to swoje wady, ponieważ łatwo się niszczy, ma to swoje zalety, ponieważ mało waży. Wydaje mi się, że powiedziałem już o wszystkim, co istotne. Są potem jeszcze takie pierdoły w stylu błotnik, jest taki zwykły mudguard. Po filmiku, gdzie uczyłem Michała jeździć na rowerze, wiele osób się pyta, co to jest za piasta z tyłu. Zarówno z przodu, jak i z tyłu mam piastę D T Swissa trzysta pięćdziesiąt. Na tamtym filmiku wiem, że ona była za głośna z, bar- z bardzo prostego powodu, po prostu wtedy była uszkodzona i w oczekiwaniu, aż dojdzie mi ten zestaw e, zapadek, tych, e, tych, tych ratchetów, jak to tam on, oni nazywają, e, była tak głośno, ponieważ dałem po prostu inne sprężynki. Na chwilę obecną brzmi to tak. Nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze, mi się podoba, jest w miarę głośno, nie ma takiego mocno metaliczne, metalicznego dźwięku, bo ja nie lubię takiego dźwięku, jak po prostu słychać, jak to tam się wszystko wyciera. Teraz myślę, że jest idealny kompromis. No i co? Wydaje mi się, że to tyle. Tak więc dajcie znać, jak wam się podoba rower, co byście zmienili, jakbyście mogli, poza oczywiście właścicielem. No i co? Do następnego razu. Cześć. Aha, pamiętajcie o łapce, subskrypcji i Instagramach, tam w opisie są. Cześć.